<clears throat> Witaj. Czwartek, siedemnastego luty dwa tysiące jedenastego. <laughs> Fitness Center Liber Progressis. Dzisiaj może parę słów na temat naszego wzorca emocjonalnego, czy jak się go inaczej nazywa, na temat wzorca zachowań. Czyli czegoś, co przez um, ogromną ilość powtórek utrwalamy w sobie i staje się właściwie częścią naszej natury, częścią absolutnie naszego życia, którą potem naprawdę wcale nie jest łatwo zmienić. Staje się czymś zupełnie normalnym. E, Anthony Robbins w którejś ze swoich książek przytacza wspaniały przykład, jak pewien z naukowców prowadził jakieś badanie na małpie. Związane było to z, gdzieś tam z ruchem palca w górnej kończynie i on obserwował zachowanie komórek nerwowych mózgu, które odpowiadały za to, za ten ruch właśnie. I ten ruch był powtarzany dziesiątki, setki czy tysiące razy. I w końcu ta, te, te, te komórki, te podwiązania między tymi komórkami, komórkami stawały się coraz trwalsze, coraz bardziej takie wręcz no, zbite ze sobą. I potem już kiedy zupełnie jakby ustanęły, ustały, przepraszam, bodźce zewnętrzne, ten ruch tymi palcami był wykonywany przez to połączenie, które powstało. Teraz pomyśl, jak to się dzieje z nami? Czy, jest, czy, czy nie jest przypadkiem bardzo podobnie z nami? Człowiek wstaje rano, wsiada w samochód, jedzie drogą do swojej pracy, rozpoczyna swoją pracę. Właściwie każdego dnia dokładnie jest ta sama godzina, o której wstaje, ta sama droga do pracy, dokładnie to samo przez lata tworzy się pewien wzorzec zachowań, który jest naprawdę potem trudny do zmiany i gdy pewnego dnia naraz trzeba coś zmienić, człowiek jest w szoku, człowiek jest zdesperowany, człowiek jest przerażony, jest przestraszony, nie wie co robić, po prostu boi się jakiejkolwiek zmiany. Ten wzorzec emocjonalny, ten wzorzec zachowań jest no po prostu e, no, czymś, co, nad czym musimy naprawdę serio popracować. Zdać sobie sprawę przede wszystkim z tego, że on istnieje i potem um, spróbować go zmienić na ten pozytywny, dobry dla nas wzorzec zachowań. Oczywiście w jaki sposób? No tylko mnogością powtórek. Tylko wielokrotnymi, wielokrotnymi powtórkami.
To może właściwie tyle na dzisiaj. E, dzisiaj jesteśmy dzień na statku, dzisiaj mamy sesję, spotkania tutaj, e, wyróżnienia i wiele wspaniałych wiadomości. Także dzisiaj jesteśmy cały czas na oceanie, natomiast jutro rano przybijamy do Bahamów. No i, ale to już jutro o tym. Na razie. A jaki mam tutaj widok z tej siłowni naszej, właściwie z tego centrum. Prawda? Na razie, na razie, hej.